Bęben, witam, witam, mam taką poważną informację, widzowie i fani tego typu. Chcę wam powiedzieć, niż was coś oszukiwać. Wolę tak wam otwarcie powiedzieć, żeby nie było ekscesów tego typu, bęben. Wolę wam przekazywać na bieżące informacje, bo później macie do mnie jakieś ale coś tego typu, a ja nie mam zamiaru tutaj z wami ani się kłócić, ani nic, wolę wam przekazać informacje, żebyście wiedzieli. Poczekam na was. Jeszcze chwilę poczekam. Nie no, wolę wam przekazać, niż później będziecie mi pisali na moim fanpage'u na pry i inne rzeczy. A ja nie chcę was oszukiwać, bo po co mam was oszukiwać. Dlatego informuję, chcę was poinformować. Czekam, jak dużo widzów wejdzie, bo nie chcę powtarzać non stop to samo. Siema, siema. No dobra. Jest taka informacja, widzowie fani. Dzisiaj wam nie ogarnę tych pozdrowień. Sorry, wybaczcie, widzowie i fani. Bo przed chwilą właśnie dostałem od kolegi kompa, który muszę zrobić mu na jutro. To jest Sylwester, to on chce tam, żeby komp był przygotowany na Sylwester. Mam dużo roboty, widzowie i fani. Musicie się z tym zrozumieć. I po prostu siedzę i tu to jest zapracany. Ustawiać, będę mu ustawiać to wszystko. Głosu. Wolę wam przekazać informację tego typu, że dzisiaj wam nie ogarnę tych pozdrowień. Wiem, że zamówiliście dzisiaj. Możecie non stop sobie zamawiać te pozdrowienia tego, ale jutro ogarnę wam tak w południe przed Sylwestrem, przed streamem naszym, który będzie, mogę powiedzieć już informacją tego typu, na godzinę 19:30 będzie stream tego typu, żebyście już wiedzieli. Ja przed wszystkim, przed Sylwestrem, przed streamem ogarnę wam te pozdrowienia tego typu, tylko tak jak mówię, piszcie na przelewie dla kogo te pozdrowienia, bo znowu nie piszecie i znowu ja nie będę się bujać ani nic tego typu.
Nie, sorry widzowie, dzisiaj akurat, mimo to, że jestem cały dzień w domu, to i tak tutaj mam taki, skąd miałem wiedzieć, tak mówiłem wam, widzowie i fani, że po prostu nie zawsze mam odpoczynek. Jak nie dosyć w robocie, to teraz mam. Wiktor Omulski. Tak, jesteś tutaj, to przekazuję ci informację, że jutro wam ogarnę te pozdrowienia tego typu. Dzisiaj wam nie ogarnę, bo siedzę i koledze instaluję, bo on chce mieć na jutro zrobiony komp. No i właśnie siedzę i mu tu ogarniam. Dlatego informuję was, widzowie fani, żebyście nie byli na mnie źli, bo to zaraz będziecie plotkowanie puszczali, a nie mam zamiaru wysłuchiwać waszych plotek tego typu. Wolę wam jawnie wam przekazać informacje. No i po prostu przykro mi to powiedzieć, widzowie. No sorry, sorry widzowie, no ja wiem, byliście dzisiaj przygotowani, no, że ogarnę wam te pozdrowienia, ale wolę wam przekazać niż was oszukiwać. No sorry widzowie fani, no po prostu nic nie zrobię. Ja też myślałem, że będę miał spokój, odpoczynek chociaż. No ale tutaj, no akurat dobrze, że jestem w domu, tak akurat nie musiałem nigdzie jechać. Mam tego kompa akurat i właśnie, no trudno. Żeby nie było, bo ja wolę wam przekazać, bo później piszecie mi na LOL, na streamie tego, że ja was oszukuję, czy coś takiego typu. Ja wolę jawnie wam przekazać, żebyście o tym wiedzieli, żeby nie było. Łopałem, no. Dlatego wolę wam to wszystko tu jawnie przekazać informacje, żebyście wszystko o tym wszystkim wiedzieli i dlatego wolę wam tutaj jawnie przekazać informacje. No przykro widzowie, fajnie, że tak się stało, ale po prostu, no tak jak mówię, no myślałem, że będę miał odpoczynek, a to Wyszło co innego, ale to patrzę, że jestem w domu i sobie odpoczywam, mimo to, że robię tu kompa, to i tak jestem w domu. Nie umiem dwa naraz. Tu ogarnąć wam pozdrowienie, tu robić kompa. Bo ja też muszę tutaj myśleć, co i jak tu wszystko do kupy złożyć. Dlatego ja też jestem trochę zły, bo miały być inne plany, a wyszły co innego. Dlatego wolę przekazać informację, żebyście wiedzieli co i jak. No i możecie zamawiać te sobie pozdrowienia, wysyłać skanera, tylko pamiętajcie, że wpisujecie dla kogo te pozdrowienia. To po prostu piszcie dla kogo te pozdrowienia, a nie wysyłajcie mi bez podpisania. Bo takim osobom nie będę w ogóle robić tych pozdrowień, którzy piszą mi pozdro z Festala albo pozdro. Jak już to jest wasza sprawa, wasz obowiązek, żebyście wpisali, bo później ja nie będę szukał was i się pytał, dla kogo to jest. Wy musicie się tego typu nauczyć. Trzymajcie się, bęc.